Witam serdecznie Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejne przygody. I na takim parkingu dzisiaj spałem w zasadzie. A teraz muszę się szybko zbierać i udaję się na miejsce spotkania. Dzisiaj będzie kopanie w lesie! Wszystkiego dowiemy się na miejscu. No, dziadek nie dał. Nie ma lipy. Dojechałem na miejsce i patrzcie, ile tu wojaków. Świętokrzyska grupa eksploracyjna. Zaraz chycimy kogoś do wywiadu, bo tu wszyscy są chętni. <laughs> Po tym jak będą oglądać, to się będą śmiali. Ale zaraz weźmiemy Macieja na bok i z Maciejem porozmawiamy odnośnie tego, czego my tu szukamy. Muszę porozmawiać z chłopakami, czego my tu w ogóle szukamy, nie? Bo miejsce jest ciekawe historycznie. I co wy tutaj znajdujecie i co was wzięło w ogóle, żeby akurat w tym miejscu gdzieś tu szukać?
No jakiś czas temu trafiliśmy na takie, my to nazywamy, tak można powiedzieć.
Aha, bo to jest o tych, z tym.
Tak, dokładnie tak. No my to tak, że tak powiem, roboczo nazwaliśmy ringi.
No.
Są to takie płaskie koła, prawdopodobnie ze znakami solarnymi.
I to jest epoka celtycka prawdopodobnie.
Znaczy generalnie do końca jeszcze nie wiemy, co to jest, bo zaczęliśmy, na samym początku znajdowaliśmy fragmenty, ale po jakimś czasie zaczęły nam wychodzić całe te ringi, różnej wielkości.
No.
Zaczęły trafiać się bardzo duże. I po rozmowie z naszym wojewódzkim konserwatorem zabytków w Kielcach, no on stwierdził również, że nie wie, co to jest. A
A kto z was zobaczył, że w Anglii wychodzą bardzo podobne i że to są celtyckie?
wiesz co, to było na takiej zasadzie, że właśnie jak daliśmy to do wojewódzkiego konserwatora zabytku, to jego też bardzo to zainteresowało. Były przypuszczenia, że mogą to być jakieś takie celtyckie wpływy, bo tutaj w okolicy Celtowie mieli swoją osadę.
No.
I no całkiem
A daleko jest ta osada?
Ze 2, 3 do 3 kilometrów
do 3 kilometrów, nie?
A no
z miejsca, w którym stoimy.
I konserwator zaproponował, żeby na naszej stronie umieścić taki post.
to tutaj też będziecie mieli zasięg, że więcej ludzi to zobaczy też, nie?
No ogólnopolski taki post, żeby zobaczyć, sprawdzić jak gdyby występowanie tych naszych ringów.
I ogólnie pierwsze te ringi tutaj nam wyszły całe, nie?
No.
Całe, tak, tak.
Bo szczątkowo znajdowaliśmy elementy.
A poczekaj, bo jak opublikowaliście tego posta, to nagle ludzie zaczęli wyciągać takie...
I nagle ludzie zaczęli się odzywać z całej Polski i okazało się, że owszem, występują te ringi w całej Polsce, gdzieś tam na Mazowszu, gdzieś tam na Lubelszczyźnie, gdzieś tam nawet na Pomorzu, ale raczej w takich ilościach pojedynczych.
Mhm.
Natomiast nam tutaj no, wychodzą w bardzo dużych ilościach, nie? Już wyszło nam tutaj z tego terenu to chyba z kilkanaście, nie?
No, powiem ci, że na 7 plażach byłem i kolczyka nie znalazłem, no tu w lesie, no.
Także się udało.
A ja szrapnela. Także... A tu co masz? A, już żeś wykopał.
To jest to podkówka tutaj. Kawałeczek.
No to się dobrze zapowiada. Drugi mój sygnał i na samym wierzchu mam monetę. I ta moneta to...
Oj, ciężko będzie. Ciężko będzie się domyślić, co to jest, wiecie? Wyczyszczę, pokażę. Zresztą widzicie to z bliska. Mi się wydaje, że to jest... Czyżby srebrne 10 groszy polskich? Mam i ja jakiś kawałek starego, pozginanego żelastwa. Być może fragment ostrogi. Biorę. Duży sygnał. Może nie na samym wierzchu, więc kopnę. Coś takiego. Toporki tu wychodzą, więc żelazne, więc warto. Na samym wierzchu była podkówka. Idę do jegomościa, który znalazł jakieś srebro i mówi, że tego dużo, jest więcej. Jakieś monety, może jakiś skarb. Dzień dobry. Co to pan znalazł?
A, parę monetek i dzwoni wszędzie. Jak ściągnięty sygnał jest.
Parę monetek i dzwoni wszędzie.
Dzwoni wszędzie i wychodzą monety cały czas.
<laughs> O, jakie fajne. Trzeba je przeczyścić trochę. No trzy to już skarb. A to ja też taką dziesiątkę znalazłem tam.
To jest księstwo warszawskie prawdopodobnie, nie?
Ale ładna. No to panie gratuluję, to jest po pierwsze. Tutaj. I zaraz posłuchamy na te, ile tu jest sygnałów.
Dobry, dobry. No to jest więcej. Jakie? To też.
Fajnie być w miejscu, gdzie komuś się posypało z rajtus. No to panie podejmuj.
Bo ja nie mogę swoim, bo się gryzę swoim.
Ale kurde, teraz nie wiem gdzie. Gdzieś mówił.
Pokażę. Kolejna moneta tutaj
Weź Rutusa sprawdź.
Nie, no ja po prostu będę...
oczyściliśmy.
Adama Rutus jest mało czasem.
No masz na wierzchu. Na wierzchu.
Mam oznaczać wam.
Czekaj.
Weź go, ten zaraz.
Tak? Nie łapał, a ten?
To tak.
Łezki łapie.
No. Już dotyka pan monetkę. Podważ mu to tą gracką.
Ja mam rękawiczkę, czekaj. No weź. No tu jest, tu, zobacz, zobacz, zobacz.
Nie. Dwie nawet.
Nie, jedna tylko.
O, jedno.
I
Nie wiem, czy to nie sreberko.
garść srebrników.
Bardzo blisko.
No. O, już dotyka. I teraz już będzie.
Nie.
Jest kolejna.
Sreberko chyba. O.
Ja, większa, większa, większa.
O, ładne srebro, duże, duże srebro, no.
Jest, panie.
A to już nie epoki.
Trzeba je przeczyścić, bo są poleżałe.
No bo tutaj gleba jest taka niekorzystna.
Trzymaj, panie. I sprawdzamy następny.
Ale ta gleba to skoczyła przed tym.
Tylko że jest duży nalot i będzie ładne zachowanie.
Nie wiem, czy nie. Jan Kazimierz to za ładny, za grube.
Nie, ale to widzisz, że to jest chyba nie ten.
Dobra.
To jest w ogóle inna epoka.
Przedział...
To jest inna epoka, bo to jest sojusz. To szóstek albo coś w ten deseń.
A może być tym.
Albo tymfa, albo tymfa.
Ale ładne, grube srebro.
Już nie ma?
Nie, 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 nie powiem, że nie ma.
Bardziej w tą stronę. Dobra. Gdzie jest ten pan z mi czwórką, która działa?
Księstwo warszawskie. Księstwo warszawskie? Tak. Księstwo, oczywiście.
Zajebiście. Bo to rzadko się zdarzało, żeby srebro ładne było na Kazimierza, nie?
Jest. Piękna. Duża? Mała?
Mała.
Taka jak reszta. Odpieczętowywuj.
Dobra. Czynię honory.
Jest. Czy nie ma?
Jest, jakże inaczej.
Jest. Ale delikatne sreberko. Delikatuśna. To możesz tu zbliżenie zrobić, bo widać ją na wierzchu samym. Też taka maciupinka. Malutkie, cienkie. Chyba srebro. No.
10 groszy może być.
A nie? Może. To kurde strasznie są zajechane, ale to fajnie, bo po tym przeczyszczeniu będą ładne.
No, nie, nie było.
Kolejna.
Ale to srebro jest piękne.
Ta troszeczkę większa. To może jest ta 10-groszówka. Trzymaj. Monety po lekkiej kąpieli. I zobaczcie, że tu jest taki dół. To jest taki dół i to jest wszystko tam. I teraz jeszcze jedna sztuka tutaj wyszła. Chłopaki tu głośno myślą i mówią, że się może drzewo wywaliło, może jakiś okop tu kopali czy coś. Kolejne duże srebro wyszło, a tu chłopaki się schodzą.
O, patrz.
Tu będzie ładnie widać, tak?
No.
A tu chłopaki się schodzą i strzemię.
Tak, i to wczesnośredniowieczne, wiesz, bo ono jest takie, nie jest wypłaszczone, normalnie jak pod buta, tylko jak pod ciżemkę, półokrągłe takie, nie?
No.
Także.
Okej. Zaczyna się robić konkretnie. Już tych monet jest garść. Widzicie je teraz z bliska, jakie ładne. Mucha mi tu wleciała. Bardzo ładne monety. Teraz się rozpierzchliśmy i każdy wokół tego łazi. Ja kopłem teraz taki duży sygnał żelazny. Nie wiem, co to jest. Jakieś... Trudno mi się wypowiedzieć. W takie trzy pieńki mówię, podejdę, zobaczę. I 10 groszy z PRL-u. Wstrętne. Tam z góry złaziłem koło tego dużego drzewa i mówię, idę do góry. I tu miałem sygnał. I 10 groszy, 49 bodajże. To jest z PRL-u monetka. Wlazłem w takie miejsce. Z jednej strony, z drugiej strony góra. A po środku pewnie jakieś błoto spływało nieraz. Może coś wyerodowało i coś tu zleciało. Na pewno jakaś folia. No, tu mam folię aluminiową. Widać na wierzchu. Dolazłem do takiego drzewo. Pełno tutaj robactwa.
Czyżby jakiś korek po jabolu? Zaraz zobaczymy. Pewnie ta. Na nic więcej nie liczy. Gorzej. Cholera wie co to. Wlazłem stamtąd, wchodziłem pod górę tutaj. Sygnał piękny i moneta. I mamy 1 złoty albo 50 groszy z PRL-u. Tylko że agon. Lekki jak nie wiem. Doszliśmy na samą górę. Tutaj wychodzą te ringi. Posznupalimy trochę. Nie znaleźliśmy nic. I teraz zmiana decyzji. W sensie zmiana miejscówy. Jedziemy na jakieś inne miejsce. Tu po drodze jeszcze ostroga wyszła. Tobie wyszła?
Nie,
Koledze wyszła i
Koledze.
kolega chciał.
I kolega zostawił i pojechał już, tak?
Tak, bo musiał się zbierać wcześniej.
Proszę bardzo. A tu była ta gwiazdeczka. A jest gwiazdeczka! Widać ją nawet.
O, a kolega tu jeszcze
Tutaj ile? Podkówek.
podkówek do but jakiś gwoździk.
Podkówki, nie podkówki.
no jest.
Trzymaj tą, ja mam jedną tą. Też mam takie dziadostwa. Coś tego typu. O, też malutka.
O, następna.
No i jesteśmy na kolejnej miejscówce i tutaj głównie wychodzi jakaś konina. Średniowiecze jakieś podkówki, ostrogi. Nie wiem, czy jakaś droga stara, czy jakieś miejsce bitwy. Próbują to rozgryźć. Kozackie miejsce do poszukiwań. Płaski las. Dopiero co te roślinki wstają. Jest jeszcze płasko. Te cienie, te kwiatki. Bardzo przyjemnie. I nie ma much. W tym lasku nie ma much. W tamtym było pełno. I mam jakąś podkówkę. Ale nie będę zgadywał od czego. Duży żelazny sygnał. Może być cała ostroga, także kopiemy na żywo. Może akurat. Mamy już gdzieś to żelazo? Czy głębiej jest wykopane? Jakaś tuleja. Kółko. Kolejna podkówka. Hopla.
Chyba ostroga.
Ty chcesz być, czy nie, nie chcesz?
Mogę być, nie ma znaczenia.
Może być, no dawaj, no on jest takim naszym...
Znalazca! Znalazca prawdopodobnie ostrogi. Macie jakiś przyrząd? O, proszę bardzo. I tu mówisz, że to jest korzeń.
Widzisz, bo tu idzie do boku, tu, o, w tą stronę, no.
No. Mhm. Dobra, trochę mi to zajmie, zanim ja to obrobię, także zaraz się włączę. Ale to jest Nie.
Ostroga.
Ostroga?
Nie, podkowka.
Nie, podkowa ta duża. Znaczy ta podkówka, no.
Podkówka ta duża.
Ta duża, no.
Wielka taka szeroka, widzisz?
No, ale one się właśnie tutaj nam trafiają, no.
Ale ogromna, zobacz.
Ale!
No.
No ale dobra, okej, tak.
Ale ogromniasta.
Takie coś też.
No wszystko w koni, nie?
Wszystko od koni.
Tak, no nie jest to ten, no ale...
Dobra, szukamy dalej.
Serce zabiło. Dupka. Nitowanie, czyli rękojeść.
No,
No i reszta, nie? Jak najbardziej może się wpisać właśnie w okres tej bitwy.
Okucie. No.
A tutaj mamy Paweł ma, to będzie sapek prawdopodobnie.
Sapek?
Tak, wysoko bił, gruba monetka, rozmiar mniej więcej to samo, nieczytelna.
Nieczytelna, no. Fajnie. Teraz coś takiego wyszło. Taka tulejka i taki bolec. Ciekawe. Z tej dziury o tu jakiś taki tłok wyszedł. Może te konie, co tutaj ciągły te wozy, to takie miały, takie mechaniczne. Żartuję. Proszę bardzo. Mówisz wpinka. Serduszko jest. Jakieś te. Trzymaj, pokażę ci coś. Powiedz mi, co to tu robi w tym lesie. <laughs> No, ja się śmieję, że to od tych koni, nie?
Ktoś silnik naprawiał.
<laughs> Że to były mechaniczne jednak. On przed chwilą znalazł ten taki odpustowiec, jak to nazwał. Ja też chyba mam jakiegoś odpustowca biżuterię, być może tu jakieś wozy były, ale widać, że to starsze, bo taki nieforemny. Jakieś takie, nie wiem, może zgniecione. Cholera wie, po wyczyszczeniu może będzie ładniejszy ten pierścionek. Ale takie coś mnie cieszy. Taka drobnica. Czyżby kolejny skarb? Tutaj w tym. Ty co to?
Coś małego.
O, o.
Tyskie.
Tu z tego dołka kawałek. To mogę zidentyfikować, bo takie coś już widziałem w życiu. Kawałek starej, średniowiecznej podkowy. Takiej masywnej, szerokiej. Taki kawałek żelaza tu wyleciał. Czyżby... Co to jest? O, jaki piękny toporek! Ojejku, ojejku. Ojejku, ojejku. Ojejku, ojejku, jaki piękny toporek. Ojejku, ojejku.
Zdjęcie można?
Patrzcie od razu foty. Zobaczcie, jaka technologia. Z lidarem, tak?
Tak.
No to jest podczerwień.
Tak.
I będzie skan, zaraz zobaczycie. Zobaczcie. I nawet widać jeszcze tą rdzę tam z niego, nie? Z właścicielem jeszcze, no. Oj, nieborocek. Jakiś jaszcząb go upolował.
Nie strawił go dokładnie.
<laughs> Z tej dziury moneta z dwudziestolecia międzywojennego. Zobaczycie, albo nie będziecie jej widzieli z bliska, bo jest w szpetnym stanie. Dokleję wam, jak wyglądała w takim ładnym stanie. Krzyczą tu na mnie, co żeś panie wykopał.
No bo widzisz, Adasiu, obiecaliśmy dzisiaj ringi. No na miejscówce ringów nie było, było co innego.
No tak.
Na tej obiecaliśmy ci ostrogi. No i zobacz, jest. Zobacz, tu widać jeszcze, zobacz sobie gwiazdkę, abyś tak z boku sobie zajechał, jest gwiazdka.
No.
Ja ją troszeczkę podkopię jeszcze tutaj.
W takim miękkim piaseczku jest fajny.
Czekaj. No miękkim piaseczku, wiesz, ja spróbuję. Zgięta jest, jest zgięta. Tak, jest mocno zgięta, ale... O, wychodzi. Wychodzi. O, dobra. No to jest, ta obiecana ostroga.
Proszę bardzo.
Tak, proszę.
Tutaj jeszcze dwa bolce z tego, z kółeczka.
Tak, tak, z gwiazdki, no.
No.
Z bodźca tak zwanego.
Bodziec?
Tak.
Super.
No zgięta, no ale okej, dobra.
No to szczelej, panie.
Ty sobie kop.
Na samym wierzchu? Nie, jakaś szpila. Jakaś szpila, cholera. Cholera wie co to. Koniec kopania. Podsumowania nie nagrywam, bo te główne rzeczy widzieliście wszystkie. I za długo by to trwało, żeby teraz przygotowywać wszystkie te rzeczy. Pozdrawiam jeszcze raz i dziękuję za spotkanie. Świętokrzyska grupa eksploracyjna. Być może widzimy się w przyszłości. Jadę teraz na jakąś miejscówkę nad Wisłę. Jeszcze do jakiegoś sklepu chyba podjadę, bo muszę się ogarnąć, ogolić brodę i głowę, okąpać się po tym lesie, z tego pyłku przede wszystkim. Tak przez nos gadam, raczej zatkany nos mam, że no, szok. Szukałem tyle nad wodą, to mam drobne. A tak się składa, że tu podjechałem do sklepu i jest myjnia, także skorzystam. Ta myjnia jakaś inna. Ale będzie ładny, czysty. Jeszcze ja się wykąpię i będę mógł w końcu pomyśleć o czymś, co dalej. Trochę lipa, bo dopiero co zjechałem z myjki i sobie umyłem auto, no ale co no. Auto jest po to, żeby się przemieszczać. Idę zobaczyć tam Wisłę, jak to wygląda i tutaj dziś śpię, zarąbiste miejsce, cisza, spokój. I tu je Wisła. I ludzie tu łowią przede wszystkim sumiki. Sumy, przepraszam. A skąd o tym wiem? Bo nie uwierzycie, ale nawet tutaj mnie dopadliście. I pozdrawiam serdecznie widzów, którzy tutaj przyłazili i poznali auto, poznali mnie, pogadaliśmy sobie tam i poszliście w swoją stronę. Pozdrawiam jeszcze raz, ale miejsce naprawdę Świetne dźwięki i widoczki. Księżyc plus jakaś kurde gwiazda, pewnie jakiś Jowisz tam jest, czy coś, czy Saturn. Widzicie to? Widzicie, bo to bardzo dobrze widać. Zaraz pod księżycem takie duże, to musi być chyba Jowisz. Jest jakaś aplikacja, która pokazuje, jakie monety, Boże, <laughs> monety, jakie tam planety latają, kaj na niebie, ale to się trzeba lubować w tym. Nie ma to jak kopać cały dzień i potem jeszcze patrzeć, jak inni kopią.
Co to jest za dziwadło?
Saper w końcu zaczął wrzucać odcinki. Już do niego dzwoniłem przed chwilą.
Aż mi się ciepło zrobiło, no.
Się tam umówiliśmy wstępnie.
Dobra.
Tylko że już się coś urodziło na jutrzejszy dzień. Będę musiał do Krakowa się przejechać, ale nie wiem, czy w ogóle będę nagrywał to, bo z Michałem Paterem z kanału Autostopem na koniec świata się spotkam. Może się coś uda z nim nagrać na wspólnie, ale to zobaczymy. Nic nie obiecuję, że wam nagram. I to będzie koniec już tego filmu. No znalazłem toporek tam średniowieczny i skarb wyszedł, więc chyba powinniście być zadowoleni z dzisiejszego filmu. Jak się podobało, zostawcie pierdoły. Pozdro jeszcze raz dla Świętokrzyskiej Grupy Eksploracyjnej. I tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.